Cześć kochani, dzisiaj nagrywam sobie tutaj nowy odcinek do, no, do po prostu niższych lig. Dzisiaj jesteśmy na obiekcie, gościmy na obiekcie Branickiego Orła. To jest województwo opolskie. Orzeł gra tutaj w klasie okręgowej, w grupie drugiej, zajmuje tam miejsce w środku tabeli. Drużyna Orła tutaj gra od niedawna w okręgówce, w tamtym sezonie wywalczyła awans, jest to ich pierwszy, pierwszy sezon i w sumie radzi sobie całkiem, całkiem nieźle, całkiem pozytywnie. Powstał tutaj bardzo ładny, bardzo ładny stadionik, jest on bardzo kameralny, nie ma może zbyt wielu miejsc siedzących, ale ogólnie idzie tutaj ku lepszemu, drużyna się rozwija, tutaj też chyba dzięki wsparciu, dużego wsparcia, wspar, wsparcia, wsparciu wójta, który interesuje się futbolem i ten klub coraz bardziej się rozwija. Stworzono tu też przecież szkółkę piłkarską, w której szkoli się młodzież, są to żaczki, są to również żaczki, trampkarze, te grupy młodsze, no jak również juniorzy, którzy grają sobie w pierwszej lidze wojewódzkiej na Opolszczyźnie. Także naprawdę jest dosyć ciekawy, klub jest rozwojowy i można powiedzieć, że może wrócić kiedyś na tory swojej świetności. Orzeł Branice swego czasu grają, grał dość długo w klasie B, potem awansował do A-klasy. W najlepszych swoich czasach takiej najwyższej ligi to była tutaj czwarta liga opolska. No a jak, te, jak daleko zajdzie Orzeł teraz, tego oczywiście nie wiemy, jak dalej będzie się klub rozwijał, ale wszystko wskazuje na to, że Orzeł jest w stanie na spokojnie sobie pograć w tej okręgówce. Powstała tutaj, jak widzicie, szatnia nowa, nowy obiekt, prezentuje się on dosyć ciekawie i, i to jest fajne. Także mówię, bardzo, bardzo ciekawie się Orzeł prezentuje. Ściągnięto też tutaj kilku ciekawych za, zawodników. Branice to jest taka mała miejscowość, no mała, no można powiedzieć mała, nie mała, taka średnia miejscowość w województwie opolskim, na pograniczu z Czechami.
Praktycznie tutaj od stadionu niedaleko mamy też do granicy, gdzie w sumie już byśmy byli po stronie, po stronie czeskiej. Mają też tutaj dosyć ciekawych zawodników, kilku znam nawet osobiście. To fajnie, że chłopaki grają, walczą tutaj w tej okręgóweczce. No i myślę, że Orzeł będzie się dalej oczywiście rozwijał. Pokażę Wam jeszcze tutaj, przejdziemy sobie bliżej, bo można, akurat nikogo nie ma, więc spokojnie, szkoda, bo jakby ktoś był, może by się udało zrobić jakiś wywiad, ale skoro nikogo nie ma, akurat ani gospodarza, ani nikogo tam, wiadomo, do obiektu wchodzić nie będziemy, ale tu pokażę Wam też bliżej, bardzo fajna trybunka, taka zadaszona, mała, ale zawsze jest, jest ona tam na kilka, kilkadziesiąt miejsc oczywiście. No i zobaczymy, jak to, pokażę Wam, jak to z bliska wygląda tutaj w Branicach, więc przejdziemy sobie tutaj kawałeczek do tej trybunki krytej. O, widzicie, tak to wygląda z bliska. Mówię, Orzeł jest takim klubem, wydaje mi się, rozwojowym, o ile władza się nie zmieni. Proszę, tutaj mamy zegar z wynikami, o, gospodarze, goście, tak, Orzeł Branice i tak jak piszę na tym, tu zaczyna się Polska, bo faktycznie jest to pierwsza miejscowość po stronie polskiej tutaj <clears throat> w tych okolicach. No i proszę, jesteśmy już na trybunce, koło trybunki krytej oczywiście. No, jest dosyć ładnie wykończona, ładnie zrobiona. Jest to bardzo, bardzo ładne. I tak samo mamy kawałeczek dalej też taką trybunkę podobną do tej. No i <clears throat> tutaj jeszcze możemy przejść kawałeczek, <clears throat> żeby Wam pokazać. Chciałbym Wam pokazać cały ten obiekt. I ta seria moja właśnie kluby z niższej ligi. No Orzeł akurat, tak jak mówiłem poprzednio, przebił się tylko do czwartej ligi. Proszę, tutaj mamy szatnię, mamy budynek klubowy, który też prezentuje się bardzo ładnie. Tu możemy sobie zobaczyć. No proszę, tu mamy wystawione balkony, na balkonach foteliki, więc można sobie nawet tutaj pooglądać. Pewnie tutaj oglądają oficjeli, ci, którzy przychodzą na mecz, tutaj mogą sobie pooglądać, proszę, spotkanie z balkonu. Wygląda to wszystko naprawdę ładnie. Pamiętam, ten obiekt wyglądał zupełnie inaczej, ta szatnia mieściła się wtedy w zupełnie innym miejscu i, no i nie była tak efektowna jak ta dzisiejsza na pewno.
No a teraz to naprawdę wygląda bardzo, bardzo ładnie i duże brawa dla wójta, że chce rozwijać sport w swojej miejscowości. Branice też mają prawa miejskie, chociaż do miasta im daleko, bardziej bym powiedział taka większa, większa wioska. O, tutaj ławka gospodarzy. Tutaj następny mamy, proszę. Football World, klasa okręgowa O Z P N. Ale mówię, jest to ładny obiekt, zadbany obiekt. No i trzeba życzyć sobie, aby więcej takich obiektów po-, powstawało, tym bardziej tutaj w tych stronach na Opolszczyźnie, bo tu naprawdę nie jest, nie jest za łatwo cokolwiek stro-, stworzyć. No i tu mamy drugą taką krytą trybunkę, czyli mamy dwie trybunki kryte, dwie otwarte. Na tych otwartych jest troszeczkę więcej miejsca niż na tej krytej. No i fajnie, fajnie, że ktoś działa i że coś się dzieje i że, że jest ta okręgówka, bo myślę, że taka miejscowość dość spora to, to jednak zasługuje. Tutaj dalej możemy przejść wyżej. To wam pokażę, co tu mamy więcej. Tu kiedyś był basen, ale teraz nie wiem nawet. Nie, jest nadal jest basen. Tak, można sobie latem oczywiście on jest otwarty i czynny. Tutaj możemy sobie pooglądać, a więc basen znajduje się bardzo blisko obiektu. Tu jeszcze rzut oka na, o, na szatnię. No i tak jak mówię, jest to dosyć, dosyć ciekawe rozwiązanie. Bardzo fajnie, że coś takiego powstało. To możemy sobie pooglądać, zrobić przybliżenie. Postaram się wam zrobić przybliżenie o tych trybunki. To są te trybuny właśnie, o których mówiłem, trybuny niekryte. Także tak to wygląda tutaj na obiekcie. Także życzymy Orłowi, aby nadal się rozwijał, nadal walczył o jak najwyższe cele. Z tego, co dochodzą mnie słuchy, to najprawdopodobniej za niedługo ma powstać drużyna rezerw, która będzie rywalizowała w opolskiej klasie B w grupie dwunastej. Czy tak się stanie, to zobaczymy. No ale pierwsza drużyna oczywiście jest tutaj priorytetem, jest w okręgówce. Fajnie też, że są właśnie drużyny juniorskie, których w naszych niestety terenach bardzo rzadko się ostatnio można znaleźć, a jednak Wiadomo, że młodzież jest tym, co najbardziej rozwija drużynę, ponieważ wiadomo, zawodnicy odchodzą, przychodzą, a jednak jak jest to, są to swoi wychowankowie, to zawsze w takim mniejszym klubie jest łatwiej po prostu sobie to poukładać. I to by było na tyle z Branic, tutaj z obiektu Orła. Przejdziemy się jeszcze po murawie. No, życzymy kibicom i wszystkim i zawodnikom tego, aby grali jak najlepiej i żeby zaszli jak najwyżej.